Dziwny jesteś.
O, troszeczkę, troszeczkę jestem dziwny. Ojej. Idźmy, idźmy do niego. O, o Holender. No, dziwka portowa.
Chcesz pociupciać?
<laughs> Nie, już nawet nie komentuję. O, kupiec i redański kupiec, tych to nie było. Pewnie przypłynęli.
Z tymi głupcami nie da się pracować.
Przykro mi. Tam się też nie da wyjść.
Nie wyglądasz ani na... Dostawa cegieł znów się spóźnia.
O, przejebane, jak się cegły spóźniają. Nie, tu zamknięte.
Stój! Nie ma przejścia!
Rozumiem, dziesiętniku, bez nerwów. Można spytać czemu?
Rozkaz jest! Nikogo, choćby samego chędożonego cesarza Nilfgaardu, nie puszczać!
A możecie zdradzić, czemu nawet chędożonego cesarza nie puścicie?
Bo rozkaz jest!
Teraz wiem, czemu wygraliśmy wojnę.
<laughs> No tak, debile. Dobra. Yy, Lojewan... Loje... Warden. Czy Lau, Lauwarden? Coś takiego. Lauwarden bardziej. Dobra, nieważne.
Tak?
Przystań jeszcze nie została już u, oczyszczona z utopców.
Przystań nie została jeszcze oczyszczona z utopców.
Super.
Jesteś zawodowcem, więc nie wtrącam się w twoje metody, ale zważ, że zależy mi na czasie.
Wybiorę się na bagna, kiedy to będzie możliwe.
A nie topielców?
Tak?
Hm.
Podejrzewam, że coś wiesz o salamandrze.
Nie mam zielonego pojęcia, o czym mówisz, Wiedźminie.
Zobaczymy.
A.
Jeszcze jakieś pytania, czy mogę wracać do pracy?
Musimy porozmawiać o twoich interesach z salamandrą. Wiem, że przekupujesz strażników.
Kontakty z władzami to normalna część każdego biznesu. Chłopcy dostają ode mnie premię.
Jakie masz korzyści?
Wyświadczam im tylko przysługę, nie muszą ślęczeć nad moimi zeznaniami celnymi.
Mhm.
Jasne.
A teraz wybacz, muszę zarobić na łapówki.
Wiem, że zapłaciłeś za uwolnienie magistra.
O cholera!
Śmieszne. Sugerujesz, że zatrudniłbym przestępcę?
Czemu nie?
I miałbym to zrobić na tyle nieporadnie, żeby tropy wskazywały na mnie? Nie żartuj, a teraz zostaw mnie w spokoju.
Hmm. To jest w sumie jakiś argument, że, że może ktoś go na niego po prostu wskazał.
Wierzę ci. Mam do dyspozycji tylko poszlaki, więc na razie nie będę drążył tego tematu.
Mądrze, Wiedźminie, powinieneś częściej polegać na przeczuciach.
Mhm. Um. O, teraz muszę przesłać baraninę. Mm, dobra.
Pracowity dzień.
Fajnie ma jedno ramionczko tak opuszczone.
Hej, mam wrażenie, że Carmen wspominała o tobie.
Możliwe. Wyświadczyłem jej przysługę.
Mówiła też, co przyniesiesz ze sobą.
No, mam chyba kwiatka.
Świetnie, chodź ze mną. Znam miejsce, gdzie nikt nam nie będzie przeszkadzał.
A ja bym wolał Carmen, naprawdę.
Prowadź.
Przynajmniej obrazek byłby jakiś inny, nowy. Znaczy to co, tutaj? <laughs> Koło tego gościa, który jest, nie wiem, jakimś kupcem?
Redańczycy to parszywi złodzieje. Lepiej na nich uważać.
Dobrze. Będę. Flisaki, ognicho. Hm. A zatem spróbujemy jeszcze baraninę dostać. <laughs> Jak to zabrzmiało śmiesznie. Przepraszam.
No, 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 widzę, że potrzeba było Wiedźmina, żeby załatwić sprawę bestii w kanałach.
Uuu.
Ale żeby od razu rzeźnika z Blaviken?
O co ci chodzi?
O to, że wiem, co z ciebie za ziółko. Lepiej uważaj, bo straż ma na ciebie oko. Nie chcę słyszeć o zabijaniu ludzi w tym mieście.
Pewno i tak nie dowiedziałbyś się pierwszy.
Bardzo zabawne. Czego właściwie chcesz?
Hmm.
Widziałem w mieście ludzi ze znakami salamandry. Wiesz coś o nich?
Idź stąd, Wiedźminie. Nie mam ci nic do powiedzenia.
Ale...
Ej, to jest tak, jakbym
Znikaj. Kapitan nie pozwala o tym gadać.
przez groblę mógł wejść jakoś inaczej. Właśnie ten kapitan cały jest jeszcze. Aha, kapitan to jest Vincent, dobra. Okej, zdobyłem... Hmm. Aha! What the fuck? Pogadałem, gość mi mówi, ej, kapitan o tym nam nie po... nie daj, nie mu... Kurwa. Kapitan nam nie pozwala o tym gadać, a, a ten, o, no to już coś wiem o Vincencie. E, Vincent Mace, e, miejsce mają zakaz rozmawiania na temat salamandry. I to jest ważna poszlaka. Tak. Jeszcze baranina. To po drodze jest baranina w sumie. E, cholera, to nie tu.
A później pójdziemy do Grodnik, inny chłopiec. Później pójdziemy jeszcze do do tamtego, e, do lożku, znaczy koło lożku w sumie. Naprawdę, że Skarmen się... A, cholera jasna, wolałbym Skarmen.
He, różne widziałem dziwadła, ale takiego cud...
Dobra, dobra. Mam nadzieję, że jest tu baranina. I dalej jest jego dom, który, do którego się nie da wejść. Mm-hmm. Tu jest kelnerka tylko. O, Filos odpalił dotę, ale śmieszne. W sumie to on nie gra w M M O. A fu, co ja pieprzę w MOBA. Ale okej. Nie ma tu baraniny. Chyba że spróbujemy jeszcze do jego domu zawitać. Może tam jest. W każdym, w każdym bądź razie baraniny tu nie ma. A właśnie, ja musiałbym gdzieś odpocząć, rozdać talenty, bo w sumie poziom mi wskoczył tak z dupy.
Różne widziałem dziwadła, ale takiego
Albo u niej bym się...
Bywaj.
Hm. Trochę dupa. Jest baranina, ej.
Muszę znaleźć sposób. Już znika.
A ten?
Już.
Nic, nic, nie. <laughs> Nic nie możemy zrobić. Dobra, trudno. W takim razie jak nie bara... Oczywiście mi pokazuje, żeby do baraniny iść. Gdzie? Do karczmy, ale w karczmie go kurde nie ma. Może po prostu sobie gdzieś chodzi, tak jak, nie wiem, Zoltan sobie też chodzi czasem gdzieś, no. Jak mu się chce. Dobra, idziemy do Vince- Vincenta. Bo teoretycznie coś tam. Przerąbane to śledztwo, to te, po prostu ugoni się człowiek w te i we w te. Zostanę na zawsze w tym drugim akcie. No tragedia. <laughs> Ogrodnik.
Póki zaraza szaleje, póty kwarantanna będzie. Tak gadali na rynku.
Spoko. Mm, nic, chyba się jednak wybiorę za chwilę na te bagna. Tylko jeszcze bym sobie książki ewentualnie o tych bagnach kupił. Mm, gdzie jest Loszek? Chyba w następnym dopiero. A, jest talar. No to posprzedajemy przynajmniej te miecze u niego. Czy coś. Te, nie ma spania w środku dnia, cholero jedna. Pić może... O, mogę tutaj odpocząć właśnie. Mm. O, fajnie, dychę aż dostanę za to, wow. Super, a kosztuje pięćdziesiąt, to też nie jakoś dużo. Co to jest? Ym, recepty na mikstury. O właśnie, ale cztery stówy, kurde. O, runa, mogłem ją... Dobra, ja muszę ją zostawić.
Może połowę z tego zostawię tutaj też. Okej. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Naprawdę tą runkę powinienem w, zostawić w karczmie. Tu jest następna, cholera jasna. Więcej jakichś pierścionków, no cokolwiek, Boże święty. Mało tego wszystkiego mam. No chyba że w sumie te składniki alchemiczne mógłbym, nie wiem, Kalksteinowi posprzedawać, albo zielarce, o zielarce. Mogę roślinki po... W sumie to zawsze można farmić sobie w ten sposób pieniądze. Eee, że biegać wokół tamtych roślinek cały czas, nie? I... A tu co? Tu jest jakieś wino. Dobra. Eee, biegać wokół tych kwiatków przy ogrodniku i, i wiecie, i, i sobie ten. Pytanie, czy to jest ta nieznana roślina, która tu jest, czy to jest ta roślina taka, o której jest tylko jedna książka. No nie mogę tego zebrać, bo no, no, no nie mogę, no nie, no nie mogę, no. Ogrodnik mi nie powie, co to jest. O właśnie, no i mogę na przykład sobie tu chodzić i tak gridować cały czas, brać ten, zbierać to gówno i sprzedawać zielarce, ale no, doprowadzić może do białej gorączki. I na pewno nie zarobię tak na nic.
Głodny jestem.
Ale niektóre rzeczy to mogę. W sumie tak mógłbym zrobić. Gdzie jest F pięć? Mógłbym tak zrobić, żeby sobie yy, w sumie... Czekajcie, bo sobie lampkę zapaliłem i świeciła w oczy. Że kupiłbym tą książkę i zobaczył, czy to jest ta roślina. Bo jeżeli ta, no to będzie ok. A jeżeli nie ta... Właśnie tu jest jakiś dom. Byłem w nim kiedyś. Ktoś tu jest. Ma nazwisko, ale w sumie to nie wiem, kto to jest. O, Wertezowie. Cześć piesku. A ja zejdę na dół i go okradnę. Nie, nic tu kurde nie mają. A jak to, to są ci Wertezowie? Dlaczego mają nazwisko, a nie można... To nic ten, no właśnie. O, jest jeszcze szafa.
Teraz to nawet strach kupować ryby, bo czort wie, jak się przenosi zaraza.
Nie ludzie to złodzieje i bandyci. Powinno się ich wszystkich wyrzucić z miasta!
<laughs> Leży na brzuchu, ręce ma tak wygięte w drugą stronę, gada do mnie i jeszcze mruga oczami. A spał. Szkoda, że nie tak twarzą pionowo w dół. Nie wiem, dlaczego Wertezowie mają nazwisko, ale to nieważne.
Dziwny jesteś.
Hmm, zdarza się, już mówiłem. No, ale jest tutaj ta zielarka.
To niepoważne.
Gdzie zioła zbiera?
Jakbym sprzedawała...
Czekaj, czy można jej coś dać? Pewnie kwiatka lepiej. Smalca! <laughs> Nie, może...
O co chodzi?
Chciałem po... O właśnie, e, roślinach polnych, zielnik. A już to czytałem, dobra, to nie. No właśnie, bo ona ma tego typu rzeczy. pięć za sztukę. O, a jeden za sztukę, jeden za sztukę. Kurczę, a tego, czego miałem najwięcej? Chyba tego miałem kiedyś najwięcej. No, mogę w sumie trochę sprzedać, no ale też nie jakoś dużo. Bo mi się to przyda. Zielarka. O, tego mam strasznie dużo, ale tego nie mogę sprzedać. Białe róże, tulipany, tojad. Korzeń plimentu, stokrotki, mir, zmiejka maliny. W sumie on tego nie ma i to nie jestem pewien teraz już. Krama, tablica ogłoszeń, szani. To ma koronosa. On tylko... To można komuś coś podarować, ale nie mam jemu co w sumie sprzedać. W sumie to nic takiego nie ma, co ja bym chciał. Chłop. A tu drzwi są. Byłem tu kiedyś, czy nie? Pewnie byłem. I no nie pamiętam specjalnie. Beczka. Mieszczanin. Regał. Kurde, że nie ma książek. Udało mi się kiedyś znaleźć w jakimś domu jedną książkę i to by było na tyle. Starucha i mieszczka. No nic więcej nie ma. A, trudno, schodzimy.
To ciekawe.
Chyba się wybiorę jednak na te bagna. Nie wiem, gdzie ten więzień jest w ogóle. Co go przenieśli. Herold, o.
Możecie powiedzieć.
Każdy, kto pomaga, handluje, leczy psich synów lub inaczej zdradza królestwo, katu oddany będzie, by na szubienicy żywota podłego dokonać.
Spoko. To za pomaganie yy, albo bycie wiewiórką. Biedne wiewiórki. No, tak jak mówiłem, zapiszę sobie tutaj. Kupię tą księgę.
Od...
Czy to jest to? E, o właśnie. Fineweed. Feinewed. Nie wiem, ale... What the fuck? Kosztuje jakoś mniej. A nie, to ta, o przekleństwa i przeklętek to i tak muszę, kurde, mieć.
Eee, sześćdziesiąt za niego tylko dostaniemy. Dobra. Teraz zobaczymy, czy to jest to. Uwaga, teraz wielka chwila prawdy. No, iść dupa.
Muszę bardziej oszczędzać.
No, ja też.
Rzadko widzę.
Proszę. Natomiast dalej, no nic. O ekinopsach powinienem coś mieć. E, to już okej, to już było. E, o roślinach bagiennych. I tu jakichś roślinach rytualnych. Kurde, no potrzebuję tego, jak chcę się na bagna wybrać. Nie mam wyjścia tak naprawdę. E, roślinek bagiennych, dobra, trudno. osiemdziesiąt, tak, osiemdziesiąt. Liście blekotu, kwiat dwugrotu. I jeszcze... O właśnie to. To jest najdroższe. No już trudno. Dokonano transakcji. Stówę dostanę pewnie, no tak. Wilkołak, sierść wilkołaka, strzyga, serce strzygi, o. Ekinops. I zarodniki. Kłącze ekinopsa. Archespor. Soki archespora. No i tyle. Dupa, dupencja, dupa. Jeszcze coś? Tu jest księga puszczyka. Co ja puszczyka nie umiem zrobić? Seriously? Pewnego psa. Pozostaje pół... E, to już mam. Smoczy sen. To już było, to już było. W księgach rytualnych. Znaczy o roślinach rytualnych, co? Eee, pozwalające na rozpoznanie poszukiwania okazów składników alchemicznych. No chyba nie, na razie nie jest moja to działka. Ale może się udało jednak, że to są któreś z tych. Nie, dalej to są nieznane rośliny. Boże. No dlaczego? Po prostu dlaczego mi to robicie? Gnoje. Dom Talara. W sumie mogę mu tą pochodnię sprzedać, tam nie, sztylet, przepraszam. Niewiele, ale zawsze coś do przodu. Bo naprawdę strasznie potraciłem pieniądze. Eee... No właśnie. Oj, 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 oj. Trolololololo.
Nic tak naprawdę, co bym mógł jeszcze coś komuś, coś tak. Eee, nic, pójdę chyba do baru jeszcze. Zobaczę, czy tam nie ma jeszcze raz baraniny. A później postaram się popłynąć.
Gdzie mnie pogrzebią, kiedy umrę?
Na cmentarzu, a gdzie? Ziemniaki strasznie szybko sobie się odradzają. Berberki niespecjalnie.
Spać mi się chce.
Czy ja spałem, czy ja mam jeszcze jakieś talenty? Nie, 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 chyba by mi pisało, nie? Kij wie. Ale chyba już mam wszystko rozdane. Yy... Carmen, kupcy, nie. Zostawimy sobie tam jeszcze tą runkę. No i jedziemy na tego. W końcu.
Gdzie mnie pogrzebią?
Pojedziemy na bagna. Może jest baranina w końcu. Czasem może po prostu trzeba wyjść i wejść z powrotem. Kij wie tak naprawdę. No jest ten baranina. Mm, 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 mm. Dobra, to pozostawiałem. Coś jeszcze potrzebuję? O, to mogę sobie zostawić tak samo. Te narkotyki to mógłbym gdzieś sprzedać. Jest tu... Ej, wydawało mi się, że... O, jest baranina, dobra.
Czego?
Widziałeś kiedyś symbol salamandry?
Wiele w życiu widziałem. Masz jakiś problem?
No nie ma problemu. Ale powiedz mi, co wiesz.
Lepiej powiedz, co wiesz. Mówi ci coś imię Azar?
Mam taką życiową zasadę. Zanim rozkażę kogoś zlikwidować, daję jedną darmową radę. Dla ciebie brzmi następująco. Nie próbuj mi więcej grozić. I dobrze to sobie zakarbuj. Każdy musi dbać o swój wizerunek.
Mam z tobą do pogadania o salamandrze. Z jakiego powodu kontaktowałeś się z Wiedźminem Berengarem?
Co ci do tego?
Był moim bratem.
Przyjrzyj mi się uważnie. Czy ja wyglądam jak kurwa?
Nie.
Nie. To dlaczego próbujesz mnie wydymać? Dam ci jeszcze jedną, ostatnią szansę. Co ci do tego?
Był moim przyjacielem. Podejrzewam, że jego zniknięcie może mieć związek z salamandrą.
Źle dobierasz przyjaciół. Berengar kręcił z salamandrą. Właśnie dlatego mieliśmy go na oku. Jak to mówią, trzymaj swoich przyjaciół blisko, a wrogów jeszcze bliżej.
No kminie.
Zginął gdzieś na bagnach. Kalkstein wynajął jednego z moich chłopców, żeby go odnalazł, ale on też nie wrócił. To wszystko, żadnych mrocznych tajemnic. A teraz spadaj, jestem zajęty.
Okej, spoko.
Twoi ludzie zaatakowali mnie w szpitalu.
Popieprzyło cię? Wysłałem tam ludzi, żeby sprowadzili jednego z moich chłopaków w bezpieczne miejsce.
Okej.
Wierzę ci. Nie mam dowodów, więc załóżmy, że na razie zostawię cię w spokoju.
Standardowa formułka.
Wielkie dzięki. Pozwolisz, że nie padnę na kolana. Ale gdybyś przypadkiem znalazł tego Javeda, zgłoś się do mnie. To samo się tyczy jego podwładnych. Znajdziesz kogoś, kto pracuje dla tych gnojów, to daj mi znać. Też sobie z nim pogadam.
Okej. Chcę go mieć po swojej stronie. No, w postaci Kalkstein, no właśnie. To muszę poczekać, aż Raymond, aha. Wznowię śledztwo.
A jak się oprze, to pewno po pysku dostanie.
Ech, dobra. Nie wiem, co z tym Kalkstein. Aha, właśnie, on to wynajął, żeby tego znalazł. Pogadamy tylko z nim i jadę na bagna.